Wiesz co, no na pewno, tak jak mówisz, tych spadków gdzieś tam w karierze tutaj mojej było kilka, czy też powiedzmy tam powiedzmy i awansy, ale no generalnie to każda porażka boli i każdą nie rozgraniczam, że ta była mocniejsza, ta była łatwiejsza, tam okej. Wiesz, no jeżeli tworzy się jakaś grupa, kolektyw, która gdzieś tam współpracuje, gra razem i wszyscy grają do jednej bramki, to każda porażka boli. Każdy spadek to nie powiem, że boli podwójnie, no bo wiesz, to cały sezon się na to pracuje i to jest taka składowa kilku, tam kilkunastu czy kilkudziesięciu czynników, które powodują, że spadasz. I nie mam czegoś takiego, że ten mocniejszy spadek, ten słabszy, nie, czegoś takiego nie odczuwam. Po prostu też z drugiej strony jest tak, że z czasem już troszeczkę się uodparniasz i jak jesteś profesjonalistą, robisz coś to przez powiedzmy całe życie, to musisz się też z drugiej strony na to uodpornić, bo za chwilę trzeba grać dalej, tak? Jest kolejne spotkanie, jest kolejny sezon i kolejne wyzwania i podnosisz się i grasz dalej, tak? Czyli nieważne jak upadnasz, tylko ważne, żeby się po prostu po tej porażce podnieść. I nie mam takiego konkretnego, że ten najbardziej bolał, nie? Bardziej jest może to, że bolało, że się nie udało. To najbardziej bolało, nie? Także to tu jak pewnie rozmawiałeś, Mariusz przede mną mówił, że jednak był taki sezon, gdzie nie udało się awansować, a miała być mega niespodzianka, bo z 8. miejsca walczyliśmy w finale, potem baraże, no i się nie udało, a z racji tego, że to był mega fajny kolektyw, chłopacy do dzisiaj się kumplujemy, do dzisiaj się kontaktujemy, rozmawiamy, to wtedy to chyba to było najbardziej bolało, tak? Czyli ten sezon, gdzie był Tomasz Węskunas, <clears throat> Waski, Grzesiu Skiba i wtedy w tym sezonie nie awansowanie bolało najbardziej. To tak jak mówisz, właśnie na ten złoty medal się nie załapałem, byłem wtedy jeszcze młody i jeszcze praktycznie w tym sezonie ja dopiero zaczynałem grać w koszykówkę jak chłopacy, no nie, już grałem 2 lata, jak oni zdobywali złoty medal, ale rok później zdobyłem srebro z rocznikiem starszym, także mam medal tutaj astoryjny gdzieś tam na koncie. Potem drugi medal jako trener i właśnie też w juniorach. Także te sukcesy na pewno smakują fajnie i te sukcesy, jak zresztą w każdej dziedzinie, budują i powodują, że jednak tworzy się kolektyw i do dzisiejszego dnia spotykamy się na zjazdach takich koleżeńskich raz do roku i widzimy się wszyscy, każdy opowiada, wspominamy.
Właśnie te młodzieżowe lata, no i oczywiście komentujemy to, co się dzieje na bieżąco w Astorii, nie? Natomiast jeśli chodzi o seniorski, no to co z trenerem Krutikowem ten sezon, gdzie praktycznie wygraliśmy wszystkie spotkania, ponosząc jedną porażkę w Kwidzyniu. Wygrywając ten sezon awansowaliśmy do pierwszej ligi, nie do Ekstraklasy, a potem oczywiście Ekstraklasa była dzięki tej wykupionej dzikiej karcie. No to ten sezon też mega fajnie pamiętam, ten awans, no bo też tam wiadomo, jak są sukcesy, są zwycięstwa, to to jest inaczej. Ale w tym sezonie przeżyłem, jakby to powiedzieć delikatnie, największy ochrzan od trenera Krutikowa. <laughs> Czyli w sezonie, w którym praktycznie wygraliśmy wszystko, po meczu, który wygraliśmy 70 punktami, dostaliśmy największy ochrzan, jaki tylko miałem w swojej karierze po takim sukcesie, gdzie wygrywamy 70, a to się okazało, że my nie zrealizowaliśmy wszystkich założeń, które trener Krutikow nam dał przed meczem. Także i deska połamana, i krzesła latały, wszystko w szatni się działo, siedzieliśmy zdziwieni, no ale potem dopiero to do nas dotarło, że jednak jest jakaś wizja i musi być ten kręgosłup zespołu i ten styl grania, który powoduje, że właśnie na końcu tego sezonu było to, co chcieliśmy, czyli ten awans i sukces. Tak? Cieszyliśmy się jak dzieci po zwycięstwie w Kwidzyniu i obcięciu siatki i no to ten awans chyba najbardziej zapamiętałem. Wiadomo, że ten trener Krutikow jest bardzo taką energiczną osobą, ale no, znając go tam x lat, no to z perspektywy czasu no jednak tak troszeczkę stonował swoje tutaj reakcje, czy to na meczach, czy pewnie na treningach ostatnio tam powiedzmy nie obserwowałem go tutaj z seniorami, miałem takie możliwości, ale na meczach jest zdecydowanie dużo spokojniejszy niż kiedyś i jeśli chodzi o to także... Natomiast jako asystent, będąc u trenera Krutikowa, to ja się bardziej uczyłem tej koszykówki takiej od drugiej strony, czyli z ławki trenerskiej. I no trener ma swoją wizję i no asystent to jest asystent, tak? Także do pomocy porozmawia, ale generalnie i tak, i tak on podejmuje decyzję i to on wyznacza cel temu zespołowi i to on potem za ten, powiedzmy, cel odpowiada. Dlatego przez te lata trener Krutikow no, złagodniał, powiem tak. <laughs> Może to jest dobrze, bo wiadomo, że to się, wiesz, zmienia. My też byliśmy w innych czasami warunkach, trener tutaj grał. Teraz no, wszystko, co jest dookoła zespołu, jest poukładane, zapięte na ostatni guzik i gra. Kiedyś tak nie było i Kiedyś trzeba było zagryźć zęby i powiedzmy, nie wiem, pójść do rodziców po pomoc finansową, bo nie było, nie przelewało się, nie było przez x miesięcy wypłaty, a z tego tytułu, ale dzięki takiej powiedzmy mocnej, agresywnej ręce trenera Kutikowa, no my tworzyliśmy wtedy zespół, no i każdy dawał z siebie, nie wiem, nawet więcej niż 100%, pomimo tego, że warunki <laughs> bytowe były takie, jakie były. Także no na pewno trener się zmienił, dla mnie, według mnie jest łagodniejszy, oby to było z korzyścią dla zespołu. Tak, na pewno, jasne, że tak. No wiesz, jest to, no, teoretycznie no, nie było jakiejś presji, no bo było wiadomo, jaki mamy skład, gdzie praktycznie połowa zespołu to byli zawodnicy, którzy zdobywali brązowy medal, tak, chłopcy juniorzy, którzy zdobywali rok wcześniej brązowy medal w Mistrzostwach Polski Juniorów i oni z tej drużyny juniorskiej, nawet nie będąc starszymi juniorami, czyli nie rozgrywając jeszcze spotkania w juniorach starszych, od razu musieli tutaj rywalizować na parkietach pierwszoligowych, żeby utrzymać zespół. Także nie było jakiejś takiej, zrobimy co jest w naszej mocy, tak, przy tym składzie, który mieliśmy. No a że jakoś tak fajnie się poukładało, że i powiedzmy dołączyło do nas tam paru fajnych zawodników, którzy tworzyli trzon tego zespołu. Młodzież przy nich się uczyła, wspierała i dawała na tyle, ile mogła. No to się udało zrobić to, co zrobiliśmy, czyli przy tak, no powiedzmy, młodym zespole, powiedzmy okrojonych możliwościach udało się po prostu utrzymać, tak? Wygraliśmy z Siedlcami w tym najważniejszych spotkaniach. No i utrzymaliśmy wtedy tą pierwszą ligę. Także to na pewno i dla mnie duży sukces jako trenera, który się, będąc na parkietach pierwszoligowych debiutantem, to był na pewno duży sukces. No ale ja generalnie podchodzę do tego w taki sposób, zawsze podchodziłem tak troszeczkę ze spokojną głową, no bo jednak x lat doświadczenia, czy z parkietu, potem troszeczkę jako ten asystent z boku patrząc, potem już prowadząc zespoły młodzieżowe, no to jednak nie było czegoś takiego, że się tam mega denerwowałem na ławce, czy coś nie poszło. No tak jest, mamy taką ekipę, mamy taki skład, dajemy co możemy i jak to wyjdzie, tak to wyjdzie, no bo nie można oczekiwać od zawodnika, który gra pierwszy sezon w pierwszej lidze, że on będzie regularnie każde spotkanie równo grał. Nie ma takiej opcji, to się po prostu nie wydarzy. Także on dzisiaj zagra super, za chwilę zagra, nie wiem, 2 minuty będzie, tak? Za dwa spotkania następne znowu będzie miał 20 punktów na koncie, a potem będziemy obserwowali, jak robi straty takie, jakby dopiero pierwszy raz wszedł na boisko. Także to na to niestety nie było wpływu. Staraliśmy się tutaj z Robertem Borkowskim, który tam wtedy był moim asystentem, wspólnie w jakiś sposób to poukładać. No i myślę, że się udało, bo to, co mieliśmy zrobić, utrzymać, to się utrzymaliśmy.
Trochę chyba delikatnie powiedziałeś, że Marcin ciągnął ten zespół, tam trochę ciągnął, tak naprawdę był trzonem tego zespołu, tak? I głównym zawodnikiem, dopiero głównym zdobywającym punkty. Wszyscy młodzi po prostu opierali się na jego, cała nasza gra się praktycznie opierała na jego graniu, plus do tego Tomek Prostak. Także ta trójka tworzyła tak naprawdę trzon zespołu i jak wypada dwóch takich graczy, no to wiesz, no ciężki czas, tak? No ale z drugiej strony trzeba pomyśleć, co by było, jakby byli. <laughs> Może byśmy byli zupełnie gdzie indziej, tak? Może po prostu było stać nas na dużo więcej z nimi. Tak? Może byśmy się nie martwili o to, żeby walczyć i utrzymywać się w graniu w samym końcu, tylko może byśmy byli w play-offach. Także wiesz, trudno to teraz jest powiedzieć, co by było, gdyby. Tak, utrzymaliśmy się przy tak trudnych momentach, tak jak wspomniałeś, także to no, nie będę sobie klaskał czy naszemu zespołowi, trzeba wszystkim oddać cześć, tak? Nie wiem, jak to powiedzieć nawet, że każdy dał po prostu siebie na... Tak jest, że każdy dał po prostu siebie na więcej niż mógł i to spowodowało, że po prostu się utrzymaliśmy. To znaczy, wiesz, no na pewno zawsze to jest trudny moment taki, gdzie jesteś dzisiaj kolegą, a za chwilę musisz być, powiedzmy, szefem, tak? No bo tak to wyglądało. Ale ja właśnie starałem się utrzymać takie relacje bardziej partnerskie, no bo nie chciałem robić z siebie nie wiadomo kogo, no bo taką osobą po prostu nie jestem, że jeżeli jesteśmy kolegami, no to okej, dobra, nie mówimy sobie na treningu na ty, tylko jesteśmy trener, zawodnik, tak, ale normalnie relacje są partnerskie i możemy wtedy tak naprawdę według mnie można oczekiwać trochę więcej, tak, i ten zawodnik, jak traktujesz go jako partnera, też jest w stanie dać wtedy troszeczkę więcej niż jakby tutaj postawić się okoniem i nie wiadomo kim być. Wtedy też jest czasami, wiesz, wchodzi coś takiego, a nie będę tutaj brzydkich słów używał, tak, bujaj się, do widzenia, tak, nie zrobimy ci pod górkę. A tutaj właśnie może właśnie dzięki takim relacjom, które mieliśmy między sobą, to właśnie się to udało utrzymać ten sezon. I ci chłopacy młodzi, którzy wtedy wchodzili do zespołu, mieli naprawdę duże wsparcie od starszych kolegów, tak? Nikt tam ich nie traktował, że nie wiadomo, że to jest młody, co ty robisz, tak? Tylko bardziej to było na zasadzie właśnie podbudowywania, że jak coś poszło nie tak, no to jednak była podana ta ręka, żeby on się mógł podnieść po tym, nie wiem, jakimś złym zagraniu, żeby jeszcze bardziej się nie zdołował, tylko wiesz, podniósł się i dawał dla tego zespołu to, żebyśmy mieli po prostu możliwość wygrania jak największej liczby spotkań.
Powiem Ci tak, jakbyśmy grali o złoto, to wszystko było możliwe, tak? Bo byśmy grali już drugi raz z tym treflem, już troszeczkę go graliśmy, w grupie przegraliśmy wysoko. Natomiast jakbyśmy grali o złoto, to widziałem szansę, że... Znaczy był plan, był pomysł, tak? Natomiast w półfinale no, z WKK niestety się nie udało. No, założenie taktyczne, które zrobiliśmy, akurat w tym meczu nie do końca zadziałało. Był to zespół, który słabo rzucał za 3. Tak sobie założyliśmy, że dajemy im po prostu rzucać za 3. W dotychczasowych spotkaniach mieli bardzo słabą skuteczność. No z nami niestety akurat się tak poukładało, że ta skuteczność przyszła akurat w tym momencie, kiedy nie trzeba. Tam przegraliśmy bodajże 8 chyba punktami. Broniąc cały mecz strefą. Dzień wcześniej zrobiliśmy odprawę, wykorzystując w takiej salce konferencyjnej, wykorzystując, żeby w tej salce zrobić boisko, to wykorzystaliśmy papier toaletowy, także zrobiliśmy linię, wyznaczyliśmy pole 3 sekund i w tym momencie uczyliśmy się strefy, żeby na to WKK po prostu no, być przygotowanym. No i dosłownie naprawdę, naprawdę niewiele nam zabrakło, bo ten wynik to 8, tam było cały czas, mecz był na styku praktycznie i te 8 punktów to już tam w końcówce po faulach, także tak naprawdę odskoczyli nam, chyba tam w 2 minuty ostatnio, czy nawet minutę, gdzie cały mecz był na styku. No i jakbyśmy byli w tym finale, to naprawdę powiem Ci, że byłem optymistycznie nastawiony. To znaczy, wiesz co, to nie wiedziałem, że to jest moja, powiedzmy, że to będzie moja broń, nie planowałem tego, tylko po prostu trenowaliśmy to. Z moim tatą chodziliśmy na salę i naprawdę, powiem szczerze, godzinami rzucałem. Tak, to były naprawdę setki rzutów oddane i mieliśmy <clears throat> taką, powiedzmy, jakby to powiedzieć, taką sekwencję, tak, pięć pozycji, z których oddawałem 5 rzutów za 3 i potem było 5 osobistych do tego. Także to wychodziło 30 rzutów. To jeżeli seria była 28 celnych, to byłem załamany, było słabo. Nie? Także to musiało być zawsze albo 30, albo 29. 28 to było naprawdę mega słabo. I tych rzutów i ilości i spędzonej godzin na sali naprawdę to było, no to nawet nie setki, tylko tysiące tych rzutów było. Szczególnie to latem się odbywało, gdzie ta sala była bardziej dostępna, Astoria. I ja tam spędzałem naprawdę dużo czasu. I może to, co mówisz, gdzieś tam ta miękki nadgarstek ułatwił to, czyli urodzenie się z tym ułatwił to, że ta skuteczność była taka jaka była, ale na pewno bez pracy nic bym nie osiągnął, a dotarło to do mnie, że ta praca jest naprawdę bardzo ważna. Tak słuchając kiedyś mojego jednego z idoli, tak, Isaiah Thomas kiedyś powiedział, że jeżeli na samym początku swojej drogi uwierzysz tylko w swój talent, a zapomnisz o pracy, to już jesteś od razu stracony. I to naprawdę mi bardzo utkwiło i ten cytat, tak jak właściwie towarzyszył mi przez całe życie, dlatego że jak będziesz utalentowany, ale nie będziesz pracował, to jesteś naprawdę na straconej pozycji. Nie osiągniesz tego, co możesz osiągnąć i zaprzepaszczając swój talent. Także talent połączony z pracą daje sukces, daje to, co każdy może gdzieś tam osiągnąć, a myślę, że u mnie się to jakoś tak właśnie połączyło. No próbuję, chcę, bo pomimo tego, że jeszcze uważam, że troszeczkę nie jest predysponowany do tego swoją posturą, no bo jednak rzut za trzy jest to duża odległość od kosza i dla takiego chłopca, który jest jeszcze szczupły, wątły, to nie jest według mnie wskazane, tak jak jest na przykład w Hiszpanii, tam bodajże jest do 13 czy do 14 roku życia. Rzuty za trzy to są wszystkie, które są wykonywane spoza trumny, czyli spoza pola 3 sekund, żeby właśnie pilnować tej techniki rzutu, żeby ta technika rzutu była prawidłowa, bo jak taki młody chłopczyk, będąc blisko kosza, wykonuje ten rzut prawidłowy, a idąc dalej brakuje mu tej siły i musi ten rzut zmieniać, także rzut za dwa jest inny, rzut za trzy jest inny, a trenerzy tego nie chcą, bo to po prostu zaburza. Tak jak też kiedyś pewnie gdzieś słyszałeś, taki jest cytat Bruce'a Lee, tak, że on się boi nie 1000 ciosów, tylko się boi jednego ciosu wykonanego 1000 razy, bo to jest różnica. Jeżeli cały czas rzucasz tak samo, to może przyjść na automatyzm i wtedy są takie momenty na boisku, gdzie musisz wyjść zamkniętymi oczami, wręcz oddać rzut w stronę kosza i on wpadnie, bo ty wykonasz go cały czas, będziesz go wykonywał cały czas tak samo. Także mam nadzieję, że pójdzie w moje ślady i za jakiś czas ta skuteczność będzie taka, jak powinna być. Na razie staram się go tam troszeczkę <laughs> stopować, żeby tych rzutów za trzy było mniej, bo najważniejsza technika rzutu. Wiesz, jest mega dużo takich rzeczy, tak teraz na szybko to mi przyszła tylko jedna, właśnie ten sezon, gdzie był Tomasz Wenskunas i Eugeniusz Waskis, to była taka sytuacja, że straciliśmy kosz i Tomasz wybijał piłkę zza kosza, normalnie po stracie i tak jakoś niefortunnie postawił tą nogę, że w tym momencie skręcił kostkę, gdzie wszyscy praktycznie byli na połowie boiska, on sam był pod tym koszem i tą kostkę skręcił i wszyscy potem się śmiali, że Tomasz zahaczył się o linię i skręcił sobie kostkę, także to tak na szybko, a jest tych rzeczy, tych takich ciekawostek mega, ale nie na to, nie na ten wywiad. <laughs>